I'm a hunter, tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones, I'll never get tired of the enemy. Got them both pulled tight in front of me. I'm a hunter with an arrow in my hand. Hear the shadows follow me over the hills in the evergreen. Trade my soul for a chance to carry on into the wild. Na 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 na. Into the wild.
Chłopaki.
To the wild. Into the wild.
Dzisiaj będę składał rozrusznik, bo kupiłem ostatnio tulejki. Wcześniej sobie poprałem siedzenia, żeby to trochę przeschło. Jak przeschnie, to trzeba będzie jeszcze odkurzyć. Mam odkurzacz. Mam taki prowizoryczny termometr. Teraz mam w garażu 15 stopni na plusie. Pierwsza kreska od zera, bo to jest stary termometr. Działa, tylko napisy wyblakły. Taki piecyk, bo często teraz są pytania. Tam widzę, pojawia się na YouTubie. Każdy pokazuje, czym dogrzewa, jak dogrzewa. Ja tutaj mam 4 rury po metrze, także te rury oddają ciepło i nie wpada mi już do komina ogień, tak jak kiedyś, może z 20 lat temu tutaj w tym miejscu stał piec i był tylko metr rury do góry, ale ja to przerobiłem i teraz wystarczy tylko podpalić i od razu się robi ciepło. Ja jestem bez kurtki, że w garażu można sobie śmiało tutaj się rozebrać.
Robić co się da. Na razie będę robił w garażu rozrusznik. A do ojca nie wiem, kiedy poskręcam. Piecyk wyspawany z boliera. Drzewo można tam wiadro od razu wrzucić. Wałeczek już podtarty. Czy ta tulejka się na tyle ściśnie? Mam na dwie, bo jedna jest troszeczkę inna od drugiej. 0,4 mm się różnią. Czyli to chyba jest dłuższa.
Hidden fortress. On the attack and there's no going back. Hearing voices calling out my name. Got the path laid out in front of me. Sharp knife, headstrong, no time to think. I'm a huntress. I don't know who I am. Hear the shadows follow me.
Jednak ścisnęło. Ciężej nachodzi. Czyli się udało.
Over the hills in the evergreen. Trade my soul for a chance to carry on.
Nowy smar. Wszystko powycierane.
Into the wild. To the wild. Into the wild. Na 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 na. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Into the wild. Hear the shadows follow me. Over the hills and the evergreen. I trade my soul for a chance to carry on into the wild. I'm a hunter. Tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones. I'll never get tired of the enemy. Got them both pulled tight in front of me. I'm a hunter with an arrow in my hand. Hear the shadows follow me over the hills and The evergreen, trade my soul for a chance to carry on into the wild. Na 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 na. Into the wild. To the wild. Into the wild. Hidden fortress. On the attack and there's no going back here.
Ostatni element. Części raczej mi nie zostało. Zobaczyć lepiej, czy podkładka jest. No jest. Na smar złapana, także się trzyma. Ustawienie zębate gdzieś po prostu. Blokuje. Szpaszował. Rozrusznik Iskra. Słowenia. Produkcja. Podobno nie są to tanie. Rozruszniki. Pytałem, ile kosztuje. Ponad 700 zł w jednym sklepie. A zgadnijcie, ile za tulejki zapłaciłem. 7 zł. No plus moja robota, porozkręcać i poskręcać. Jeżeli by to pomogło, zobaczymy. Jest wyczyszczony, nasmarowany, tulejki wymienione. Bo jak ma duży luz, to potrzebuje dużo prądu. Warto było go chociaż wyczyścić. Fajnie się poskładał. Jakbym miał to pierwszy raz robić, to pewnie bym się tego nie podejmował, ale rozrusznik już się nie raz akurat robiło. W ciągniku, w samochodzie, jednym, drugim. Pewnie go zaraz jeszcze zamontuję.
Calling out my name, got the path laid out in front of me. Sharp knife, headstrong, no time to think. I'm a huntress, I don't know who I am. Hear the shadows follow me over the hills in the evergreen. Trade my soul for a chance to carry on into the wild. To the wild. Into the wild. Na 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 na. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Into the wild. Hear the shadows follow me.